No to jeszcze zostały nam skarby, zgarniacze. Nie lubię tego robić, ale trzeba. Mianowicie wymienić <clears throat> filcowe tutaj w tym przypadku zgarniacze. To jest dość istotny element, no i nie należy go zaniedbywać, bo od tego może zależeć długowieczność waszej maszyny. Czy długie życie może. <clears throat> Od razu mówię, że nie radzę próbować przebijać przez to, no bo tak połamałem bodajże tą jedną <clears throat> zaślepkę. Okej, śrubki chyba są wszystkie. No nic, idziemy na maszynę zamontować. Dobrze jest, jak ten filc troszkę wystaje poza obrys tego. Tak, mamy wstępnie przetoczone i zobaczmy tutaj, jaki mamy wymiar. I jaki mamy mieć wymiar. 95. Od razu mówię, że to będzie niezła zabawa z tym, żeby to zrobić fachowo. Mamy 98. 3 mm naddatku mamy.
<clears throat> No okej, to toczymy dalej. Musimy zabielić tą powierzchnię. Tu mamy 3 mm, więc jeszcze z półtora się zagłębię i zobaczymy. Od razu powiem o pracy w rękawiczkach na tokarce. Nie przepisy BHP, niby mówią, że nie wolno, ale jak to mawiał jeden z moich nauczycieli, wszystko można, a co nie można, tylko z leksza i z ostrożna. A więc no lecą bardzo gorące wióry. No i nie jestem w stanie pracować, gdy te wióry lecą mi na ręce. Dlatego z rozwagą można używać tych rękawiczek. Na własną odpowiedzialność od razu mówię. Ja używam, wy róbcie jak uważacie. Każdy ma swój rozum. Powiem tylko, jakie zachowuję względy bezpieczeństwa. Nie manipuluję przy uchwycie w tych rękawiczkach. Jedyne co to tutaj przy korbach, jeśli już mam robić coś przy materiale, szlifować papierkiem, pilnikiem, to bez rękawiczek. Czyli wszystko, co już robię przy wirującym elemencie, to bez rękawiczek. To samo się tyczy wiórów wstęgowych. No tu powstają takie małe sprężynki, więc nie ma problemu. Ale jeśli powstają Wam wióry wstęgowe długie, no to może Wam zapaść tą rękawiczkę. <clears throat> Więc nie bierzcie ze mnie przykładu, pracujcie zgodnie z przepisami BHP. Osiągnęliśmy średnicę 92. No i mamy tutaj mały problem, bo dość twardy jest ten uchwyt. No więc muszę naostrzyć nóż. Ok. Wstępnie mamy to przetoczone. Zobaczmy sobie, jaką mamy średnicę teraz.
95,7. Ok, ja idę naostrzyć nóż. Problem jest taki, że nie da się tego zmierzyć mikrometrem. Po prostu opiera się tą częścią nam o kołnierz. No i niestety tego tak nie zmierzymy. No i jedyną metodą będzie toczenie na suwmiarkę. Będzie to trochę żmudne, ale postaramy się zrobić to w miarę dobrze. Tak, za 10. przejściem już zaczyna nam pasować uchwyt. Pomału, ale jeszcze nie do końca. No, powiem szczerze, że jest sieci. No, nie najgorzej wyszło. Teraz sprawdźmy głębokość, bo ogólnie jeszcze musimy przetoczyć tą część. No tu mamy 3,4, a tu 3,6. No to tak na styk jest. Przetoczymy sobie, póki mamy ładnie ostry nóż, tą płaszczyznę. Potem zrobimy jeszcze podcięcie z tyłu, bo tutaj też jest utwardzone, więc żeby nam tutaj nie wypchnęło tego materiału. Ale żeby przetoczyć tą płaszczyznę, trzeba zastosować pewną sztuczkę. Mianowicie trzeba założyć blokadę tutaj.
dzięki której nie będzie się nam cofał suport. No bo niestety trzymając ręką, no minimalnie może się nam cofać, a tutaj minimalnie to już jest za dużo. Więc opieramy dobrze suport o tą płaszczyznę.